Za chwilę Smerfy w Mini Mini Plus.
Tada! Bawmy się!
Emma i Miś Teddy znów razem. Wraz z przyjaciółmi zapraszają do świata beztroskiej zabawy i uśmiechów.
Czy to nie cudowne, Emmo? Tak!
Dołączcie do świata dziecięcej fantazji. Baby Born od poniedziałku do piątku o dziesiątej w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Zapowiada się bardzo kolorowy dzień.
Ślimak Mak i Biedronka Onka poznają świat na swój własny, wesoły i kolorowy sposób. To przygoda pełna zagadek, w której każdy uśmiech rozwiązuje wszystkie problemy.
Lubię te nasze psikusy.
Baczne oczka od poniedziałku do piątku o siódmej czterdzieści pięć i osiemnastej pięćdziesiąt w Mini Mini Chcesz w serwisie Canal Plus. W Dolinie Muminków
Niespodzianka!
każdy dzień przynosi coś nowego. Dzikie wygłupy, niewinne psoty i tysiące okazji do pysznej zabawy. Jesteście ciekawi, co tym razem wymyśli mała Mi? Dolina Muminków od poniedziałku do piątku o dwudziestej pięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
W Velobanku wasze pieniądze są chronione jak skarb i pracują na lokacie. W apce jest wszystko. Velokonto, kredyty gotówkowe czy Velokantor.
I ja to kupuję. O, i panią też sobie kupię.
<gasps> Ale ja jestem bezcenna. Hm. Velobank.
Rainbow High, Airbrush and Create. Ale super jej, wkłada się marker i mamy spray. Wzorów i kolorów moc cieszy nas. Tęczy czas. Rainbow High, fantastyczny spray. Rainbow High, Airbrush and Create.
W Smyku magia świąt sprawia, że marzenia stają się prezentami. Bez względu na wiek. Smyk. Dla wszystkich na święta w supercenach.
Mega okazje w Media Expert. Teraz legendarne gry na konsolę PlayStation pięć, Gran Turismo siedem, Lego Horizon Adventures, Astrobot, Ratchet and Clank Rift Apart w super cenach.
Masz taniej w
Przed świętami w R T V Euro A G D.
Mm, jak to u was pięknie pachnie świętami.
To zapach naszych świątecznie niskich cen.
Te święta mamy dla was naprawdę małe.
Ojej, jakie malutkie. Ojej.
Taką okazję to warto chrupnąć.
Przygotuj dom na święta z R T V Euro A G D. Piekarnik Whirlpool taniej o trzysta złotych. Płyta Whirlpool taniej o czterysta złotych. Dodatkowo do czerwca nie płacisz.
Pyszne te mini ceny.
Kupuj w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Teraz prezenty ogarnia Orange. Z najszybszym światłowodem bon na wymarzone tablety, smartfony, konsole.
Trafione prezenty masz w Orange. Najszybszy światłowód na pół roku za zero złotych i bon nawet na tysiąc złotych na wymarzony sprzęt. Tak o, bo Orange tu jest.
To już ostatni dzwonek. Tylko do niedzieli w Agacie świąteczna promocja. Nawet do czterdziestu rat zero procent albo pięćdziesiąt złotych rabatu od razu za każde wydane pięćset na wszystkie produkty. Przytulne święta biorą się stąd. Agata.
You better think, think about what you're trying to do to me.
Free at Heart. Libre Vanille Couture, the new limited edition. Yves Saint Laurent.
Znajdź idealną kawę z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.